Drop the bomb.
Siemaneczko wszystkim. Taka sytuacja. Wjechałem sobie tylko tu na próg. A wiecie po co? Będziemy sobie wymieniać halogenki. Te sparciałe wywalamy. Wstawiamy kurde nowe. Zamówiłem na AliExpress za pół darmo. A dokładnie to tak wyglądają. <laughs> Jakieś żarówy LEDowe wstawione. No zobaczymy, co to będzie. No zawsze będą lepiej trochę wyglądać niż tamte, no nie? Dobra, zakładamy to. Zdjąłem sobie ten plastik, ale w sumie chyba niepotrzebnie, bo i tak od tyłu pewnie jest przykręcany tutaj o na te dwie śrubeczki halogenik. No i tam pewnie tak samo, także tylko sobie wejdę pod samochód. Kurde, ciekawe, czy się zmieszczę. <laughs> Wejdę sobie pod samochód, odkręcę te śrubki, tu już powinien nam wyjść halogen i będzie luks. Aha, no i zrobimy sobie najpierw efekt przed, jak świecą, i efekt po. Tak świecą przed wymianą, te stare. No, oczywiście możecie zauważyć tutaj, że ringi też trochę mocniej dają, ale to zobaczcie w kolejnym odcinku, co zrobiłem. <laughs> W każdym razie da się w tych przedliftowych zrobić trochę mocniejsze ringi bez tutaj rozklejenia lamp i tak dalej. Dobra, taki jest efekt przed. Zobaczymy efekt po. No i dobra, zdaje się, że to jest taki klucz. No i bierzemy sobie grzechotkę i odkręcamy. Mamy śrubeczki. Teraz musimy sobie wypiąć tutaj wtyczkę. O. I cyk. O. Tak wygląda ten halogen stary. Sparciały. <laughs> A tak wygląda ten nowy halogen. Zakładamy go.
Teraz założymy sobie ten plastik i powinno być. Luks. Bierzemy się teraz za drugi od razu, żeby było z głowy i żeby filmik nie trwał 2 lata. <laughs> Ale już jest różnica, zobaczcie tu, a tu. <laughs> No i dobra, wyciągamy sobie plastik i lecimy z tematem. Tutaj poradzimy sobie bez wyciągania tego plastiku, bo zdjąłem pod spodem obudowy, bo i tak tam różne kombinacje jeszcze robiłem, naprawy. To se tak poradzimy, o, tu pod spodem wezmę rękę i na czuja znajdę te śrubki dwie i sobie je odkręcę. O, ten to jest zjechany maksymalnie. <laughs> Tak wygląda drugi nowy. I od razu go zakładamy.
I dokręcone. No i spoko to wygląda. Zaraz zobaczymy, jak świecą. No niestety próbowałem je włączyć, ale chyba nie widzi tych żarówek LEDowych i po prostu nie zaświeci ich. <laughs> Musimy odkręcić z powrotem. Ja na szybko tutaj odkręcę, powymieniam na te zwykłe żarówki i wam pokażę, jak świecą. No i taki efekt po. No ładnie świecą ogólnie, tak czyściej <laughs> niż tamte zmatowiałe. Mi się wydaje, że spoko robota. Koszt zapłaciłem chyba 60 czy 70 zł razem z tymi żarówkami, które nie <laughs> działają. Przełożyłem sobie na moje i jest luksus. Także kolejna bardzo dobra robota.